Pomyśl, ile razy rozpoczynałeś jakąś czynność z zamiarem jej skończenia lub kontynuowania? Ile razy planowałeś, że zaczniesz biegać lub regularnie trenować na siłowni? Ile razy obiecywałeś, że spalany właśnie papieros będzie tym ostatnim, a z używek zrezygnujesz już na zawsze? Co zostało z tych planów? Czy wytrwale robisz to, co sobie założyłeś? Czy może zdecydowałeś się odpuścić? Czy okazałeś się być wystarczająco konsekwentny? Czy może dałeś za wygraną? Życie stawia nas codziennie przed pozornie łatwymi wyborami. Możesz iść lub nie iść na siłownię. Możesz trzymać lub nie trzymać się założonej diety. Możesz spotkać się z kimś, kto pomaga ci wzrastać, albo wyjść na piwo, siadając na ławce przed blokiem. Każdego dnia podejmujemy wiele decyzji, które składają się na przebieg całego naszego życia i to, kim właściwie jesteśmy. Nawet najmniejsze z nich mają ogromne znaczenie. Nie pozwól, abyś przez własne lenistwo przespał swoje szanse i się poddał. Na świecie istnieją dwie grupy ludzi. Ci, którzy łatwo rezygnują, oraz ci, którzy za wszelką cenę nigdy nie odpuszczają. Nikt nie przyporządkował cię do żadnej z tych grup. Sam, prawdopodobnie nieświadomie, zdecydowałeś, że będziesz należał do którejś z nich. Osoby, które odznaczają się wytrwałością, tworzą przyzwyczajenia, które pomagają im w dążeniu do celu. Z kolei ci, którzy nie odczuwają satysfakcji w życiu, utrwalają w sobie nawyk przekładania i pozostawiania spraw niedokończonymi. Do której z tych grup należysz, a do której chcesz należeć? Pamiętaj, że odpuszczanie staje się nawykiem. Z każdym dniem będzie ci trudniej rozpocząć jakąś czynność. Dlatego może warto, abyś zaczął już dziś.